Jakość życia mieszkańców jest głównym celem samorządów. Podstawowe czynniki decydujące o jakości życia to bezpieczeństwo i dostępność usług zdrowotnych, ekologia i jakość środowiska naturalnego, atrakcyjność oferty opiekuńczo-wychowawczej i edukacyjnej, rynek pracy, atrakcyjność oferty czasu wolnego, komunikacja i mobilność miejska. Poczucie bezpieczeństwa jest jednym z najczęściej wskazywanych czynników decydujących o komforcie życia. Od lat Olsztyn jest zaliczany do miast bezpiecznych. W roku 2023 wzrosła liczba wszczętych postępowań kryminalnych, a ich wykrywalność w odniesieniu do roku poprzedzającego jest wyższa ponad 2%. W tym samym okresie spadła liczba wypadków drogowych, ale zwiększyła się ilość kolizji. Łącznie odnotowano 2772 wypadki, co oznacza wzrost o 57 zdarzeń. Odnotowano również mniejszą liczbę interwencji Straży Miejskiej oraz Straży Pożarnej. Jednocześnie wzrosła liczba zgłoszeń do dyżurnego Regionalnego Centrum Bezpieczeństwa. Miejski Szpital Zespolony i Przychodnia Specjalistyczna przyjęły blisko 23% pacjentów więcej niż w poprzedzającym roku 2022, zwiększając o 20 tysięcy liczbę świadczeń zdrowotnych. Do najważniejszych dokonań służących ekologii i poprawie jakości środowiska naturalnego należy zaliczyć zakończenie budowy wysoce zaawansowanej technologicznie instalacji termicznego przekształcania frakcji palnej powstałej w wyniku przetworzenia odpadów komunalnych realizowanej w formule PPP. Sukcesem było również sfinalizowanie budowy drugiej nitki trakcji tramwajowej z osiedla Pieczewo do centrum miasta, podwajającej udział tramwajów w komunikacji publicznej. Podobnie należy traktować zakończenie przebudowy i rozbudowy hali widowiskowo-sportowej Urania i wyposażenie obiektów w nowoczesne źródła zasilania energią. Ochronie klimatu z pewnością służy polityka nasadzania drzew zmierzająca do odtworzenia alejowego charakteru ulic. Łącznie zasadzono 2500 drzew, dwukrotnie więcej niż w roku 2022. Jeszcze niedawno problemem Olsztyna były miejsca w przedszkolach, ale w roku 2023 miasto zapewniło opiekę wszystkim przedszkolakom. Korzystało z niej 3321 dzieci. Ponad 800 młodych sportowców uczyło się w oddziałach sportowych i oddziałach mistrzostwa sportowego. Na potrzeby szkolenia sportowego uczniom udostępniono internat po dawnym domu dziecka. Zdecydowanie wzrosła liczba programów dotacyjnych. W 2023 roku realizowano 22 takie programy, w tym 13 w ramach międzynarodowego projektu Erasmus+, umożliwiającego poszerzenie kompetencji i umiejętności potrzebnych na rynku pracy. Wzrósł również odsetek osób zdających egzamin maturalny, co może świadczyć o poprawie jakości nauczania. Poprawiła się szkolna infrastruktura sportowa, czego dowodem jest zmodernizowane boisko przy szkole podstawowej nr 18 oraz Centrum Szermierki przy Katolickim Zespole Edukacyjnym. Miniony rok to czas aktywnej działalności Pałacu Młodzieży imienia Orląt Lwowskich, z którego w 122 grupach zainteresowań korzystało 2300 uczniów. Dostępność pracy nie jest w Olsztynie problemem. Stopa bezrobocia na koniec 2023 roku wyniosła 2,1%. Wśród zarejestrowanych bezrobotnych większość, 50,6% stanowili mężczyźni. Długotrwale bezrobotnymi pozostawało niecałe 500 osób, o ponad 10% mniej niż w roku 2022. Ofertę zagospodarowania czasu wolnego wypełniają zarówno wydarzenia organizowane przez miejskie jednostki kultury i sportu, jak również duże, spektakularne wydarzenia o charakterze masowym. Wydarzeniem, które w ostatnim czasie zdecydowanie wyróżnia się wizerunkowo i artystycznie, jest sierpniowy Olsztyn Green Festival, którego 9. edycja tradycyjnie odbyła się w pięknej scenerii jeziora Ukiel. Oferta programowa Miejskiego Ośrodka Kultury obejmuje cały rok, lecz jego kulminacją jest cykl wydarzeń wakacyjnych. W minionym roku odbywał się on pod nazwą Chwacko. W ciągu roku ośrodek zorganizował lub współorganizował 545 wydarzeń. Bardzo duże zainteresowanie wzbudzała również oferta Olsztyńskiego Planetarium i Obserwatorium Astronomicznego. Rok 2023 był wyjątkowy z uwagi na jubileusz 50-lecia Planetarium i obchody 550-lecia urodzin Mikołaja Kopernika. Tradycyjnie miejscem realizacji pasji sportowo-rekreacyjnych jest CRS Ukiel. Flagową imprezą, która już na trwałe zapisała się w kalendarzu wydarzeń, jest Puchar Europy w triatlonie. Podstawę rozwiązań komunikacyjnych w mieście stanowi komunikacja publiczna, autobusowa i tramwajowa. W 2023 roku z komunikacji publicznej skorzystało blisko 40 milionów pasażerów, co stanowi 2% wzrost w stosunku do roku wcześniejszego. Szczególnie ważnym dla funkcjonowania Olsztyna było oddanie do użytku nowej trakcji tramwajowej wraz z zajezdnią oraz krańcówki przy Wysokiej Bramie.
Miasto wzbogaciło się również o zbudowaną od podstaw ulicę Plażową, ułatwiającą dojazd do jeziora Skanda i skomunikowaną z Olsztyńskim Parkiem Naukowo-Technologicznym. W 2023 roku w Olsztynie było zarejestrowanych 159 075 pojazdów, w tym 67% stanowiły samochody osobowe. To o blisko 5 tysięcy więcej niż liczba zameldowanych mieszkańców miasta. Najważniejszym zadaniem najbliższych lat będzie poprawienie sytuacji finansowej miasta i zrównoważenie budżetu Olsztyna. Szczególnie ważne jest istotne zwiększenie dochodów przy jednoczesnej optymalizacji wydatków. Bardzo ważne będzie zwiększenie zaangażowania finansowego w tzw. działania miękkie. Dotyczy to zarówno działalności instytucjonalnej, jak i organizacji pozarządowych. Szczególny nacisk zostanie położony na inwestowanie w edukację, kulturę i sport i lepsze wykorzystanie już istniejących zasobów materialnych. Nacisk na wzrost jakości życia mieszkańców musi w większym stopniu dotyczyć sfery niematerialnej. Kontynuowane będą wcześniej podjęte zobowiązania inwestycyjne, w szczególności służące przedsiębiorczości oraz rewitalizacji, w tym olsztyńskiej Starówki. Zapraszamy do zapoznania się z całym raportem, który będzie dostępny w Biuletynie Informacji Publicznej.